Dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was do kuchni Obżarciucha na sos musztardowy z cukinii. Jest to rewelacyjny przepis na sos z wykorzystaniem nadmiaru cukinii. Taki sos z powodzeniem można wykorzystać do kanapek, kiełbasek z grilla i różnego rodzaju mięs. Lub nawet można go podać na ciepło do gotowanych jajek. Polecam Wam ten przepis. Do przygotowania sosu musztardowego z cukinii potrzebuję oczyszczoną cukinię, sól, cebulę, czosnek, olej, miód naturalny, ocet spirytusowy, musztardę i pieprz. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to Was do tego zachęcam. Kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Cukinię obieram i usuwam gniazda nasienne. Do przepisu wykorzystam młodą cukinię zieloną. Możecie też wykorzystać cukinię żółtą. Do przepisu będę potrzebowała 2 kg już oczyszczonej cukinii. Oczyszczoną cukinię ścieram na tarce o grubych oczkach. Do startej cukinii wsypuję 2 płaskie łyżki soli. Cukinię mieszam. Cukinię odstawiam na około 2 godziny, żeby puściła sok. Cebulę kroję w kostkę. Moje cebule są małe, więc zamiast 3 cebul użyję ich 5. 3 ząbki czosnku kroję w plasterki. Do garnka wlewam niewielką ilość oleju. Na rozgrzany olej wrzucam cebulę i czosnek. Smażę kilka minut, aż cebula zmięknie. Cukinia już ładnie puściła sok. Cebula z czosnkiem się podsmażyła. Cukinię razem z powstałym sokiem przekładam do garnka z cebulą. Zawartość garnka gotuję teraz około 20 minut. Cukinia już się zaczyna rozpadać. Dodaję teraz dużą łyżkę miodu naturalnego. I wlewam 2 łyżki octu 10%. Mieszam i gotuję jeszcze około 10 minut. Cukinia się już rozgotowała, a nadmiar soku odparował. Cukinię blenduję teraz na gładką pulpę.
Do zblendowanej cukinii dodaję 250 g musztardy. Możecie dodać dowolną, a najlepiej ulubioną musztardę. Ja dodałam musztardę sarepską. Dodaję jeszcze niewielką ilość pieprzu czarnego. Sos gotuję jeszcze kilka minut. Uwaga, bo sos pryska. Gotowy sos musztardowy przekładam do czystych słoiczków. Do sosu wykorzystuję słoiki o pojemności 200 i 300 ml. Słoiki z sosem zakręcam. Słoiki z sosem owijam ręcznikiem i pozostawiam do wystygnięcia, a zimne wyniosę do spiżarki. Spodobał Ci się przepis? Daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Po więcej smacznych przepisów zapraszam na mój kanał i bloga Obżarciuch. Chcesz być na bieżąco? Subskrybuj kanał Obżarciuch.